Jako bydgoszczanin i prezes stoczni LaMare mam zaszczyt być jedną z cegiełek, cząsteczką tego sportu zawodowego w Bydgoszczy, naszej wspaniałej koszykówki Astorii Bydgoszcz. Cieszę się, że możemy chociaż delikatnie, ale zawsze wspomóc rozwój sportu w Bydgoszczy, która jest mi bardzo bliska i cieszę się, że koszykówka w Bydgoszczy rozwija się tak pięknie i liczymy na super wyniki w tym sezonie.
W zeszłym roku wystartował projekt Astoria Business Club. Bardzo się cieszę, że w tym roku do grona uczestników tego klubu dołączyła firma LaMare, dołączył pan Witold Witkowski. Cieszę się podwójnie, bo to jest kolejny wychowanek Astorii Bydgoszcz, który wspiera klub. Klub biznesowy ma być kolejnym krokiem w rozwoju naszej organizacji i cieszę się, że kolejne firmy chcą dołączać do nas i w ten sposób wspierać bydgoską koszykówkę. Jeżeli i Ty chciałbyś dołączyć do naszego klubu biznesowego, spotykać się z naszymi sponsorami, partnerami, budować relacje i wspierać bydgoską koszykówkę, to zapraszamy do naszą stronę, tam są wszystkie szczegóły, dołączcie do nas.